Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam w serii reprezentacje 23-25 marca. Zajmiemy się spotkaniami reprezentacyjnymi w różnych strefach. Tak więc zapraszam do oglądanka, a zaczniemy od Afryki. Są kwalifikacje Pucharu Narodów Afryki. No i tutaj dość sporo meczy. Pamiętajcie, że typujemy tylko do soboty. W sobotę będzie kolejny odcinek z meczami następnymi na kolejne dni. Madagaskar gra z Republiką Środkowoafrykańską i tutaj remisik 3,40. Ghana ogrywa Angolę 1,55, remis Kongo z Sudanem Południowym 4-0. Zambia Lesotho 1-1,35. Gabon wygrywa z Sudanem, tym zwykłym już nie południowym, 1,55, za to płacą. Demokratyczna Republika Kongo z Mauretanią na 1,150. Remis Ugandy z Tanzanią 3,15. Dalej po faworycie mamy Nigerię i RPA, obie pozycje za 1,35. Bombkowy remis Wybrzeża Kości Słoniowej z Komorami za 6,50. No i mamy dość bombkowy remisik Mali z Gambią. Kolejny remis Gwinei Równikowej z Botswaną i Egipt wygrywa po faworycie za 1-3 z Malawi. Kolejna plansza to reszta meczyków z Pucharu Narodów Afryki. Senegal, Mozambik, remisowo, bombkowo 5,35. Również bombkowo mamy Kamerun z Namibią 4,60 i 4,10 Gwinea, Liban. Do tego po faworycie gramy Tunezję z Libią za 1,3 i remis Burkina Faso z Togo za 3,80. Kolejne nasze typowanie to już strefa CONCACAF. Jest to Ameryka Północna i Środkowa. No i dość sporo meczyków i dość dziwnie brzmiące kraje, o których istnieniu nawet nie miałem pojęcia. Gujana Francuska, Dominikana 1-2-0, remisik Saint Martin z Saint Kitts and Nevis 4,80, Barbados z Kubą 4,30 remis. Gwadelupa wygrywa z Antiguą i Bermudą 1-4, Bahamy remisują z Trinidadem i Tobago 6,80, kolejny remis bombkowy to Anguilla z St. Lucją 5,20. O tej Anguilli w ogóle nie słyszałem, nie wiem, co to za kraj jest. Nikaragua, Saint Vincent i Grenadyny 1,21, Belize przegrywa u siebie z Gwatemalą za 1,35, Bermudy remisują z Gujaną 3,45, Montserrat, Haiti 4,20, Turks and Caicos, Wyspy Dziewicze Stanów Zjednoczonych jedynką 2,20 i jedynką gramy Saint Martin na zakończenie 3,70 za to płacą. No i mamy już naszą strefę europejską tutaj, chociaż te kraje są jakoś znane bardziej. Kazachstan bombkowo wygrywa ze Słowenią 4,20, tak więc na sam początek mamy już zaskoczenie. Bośnia i Hercegowina remisuje z Islandią 3,70, Dania ogrywa Finlandię 1,35. Macedonia remisuje z Maltą 5-0 bombkowo. Dalej mamy wielką bombkę, bo Luksemburg ogrywa Słowację według nas za 6,50.
Mamy dwa remisiki, Włochy z Anglią 3,30, Bułgarię z Czarnogórą 3,05. Austria po faworycie wygrywa z Azerbejdżanem. No i nasz mecz. Czechy remisują z Polską 3,30. Nie wiem, czy wygramy ten mecz, szczerze mówiąc. Ja jestem cały czas naładowany emocjami po tej aferze premiowej. No i tak jak mówiłem, że nie będę oglądał meczu reprezentacji Polski, to tylko i wyłącznie w celach analizy będę oglądał mecz z odtworzenia, by nie nabijać również wyświetleń. Bądź co bądź nie wybieram się na mecze reprezentacji. Tak jak powiedziałem, dopóki nasi kochani reprezentanci nie pokażą jaj już w tej chwili jajeczek, no bo na to, żeby pokazywali jaja już za późno, nie będę oglądał meczów reprezentacji Polski, nie będę chodził na stadiony, nie będę dofinansowywał PZPN-u, kupując bilety lub uczestnicząc w wydarzeniach organizowanych przez Polski Związek Piłki Nożnej. Dla mnie, tak jak powiedziałem, gra w reprezentacji powinna być przywilejem, tak jak mają Chorwaci, nie powinni nasi piłkarze brać pieniędzy za to, że grają w reprezentacji. Powinna to być sprawa honorowa, skoro inni tak mogą i mają jakieś wartości nadrzędne, a nasi piłkarze są dość bogatymi piłkarzami, niektórzy grającymi oczywiście w najlepszych ligach. Na podejście do polskiego kibica, w ogóle do gry w reprezentacji, do zakładania koszulki z orzełkiem, no to myślę, że panowie troszeczkę nie dorośli. Tak więc ja osobiście nie będę tego dofinansowywał, a mecz odtworzę sobie w ramach analizy pomeczowej, w ramach analiz przyszłych oczywiście, ale nie będę wspierał ludzi o takim poziomie moralnym. Dalej mamy Francję z Holandią i tutaj również remis 3,50 i pompkowy remis Gibraltaru z Grecją. Z Grecją to mogą zrobić, bo 11 za to płacą. No wiadomo, w jakiej formie jest Grecja. Kolejna plansza ze strefy europejskiej, Mołdawia, Wyspy Owcze. Gramy dwójką 3-0, Serbia ogrywa Litwę za 1,10. Remis Szwecji z Belgią 3,35. Szkocja ogrywa Cypr 1,3. Turcja po faworycie Armenię na wyjeździe za 1,42. Szwajcaria powinna również pokonać Białoruś za 1,25. Nie wiem, czemu Białoruś gra w strukturach UEFA. Izrael, Kosowo 1 2-0, Andora, Rumunia 2 1-2, Chorwacja wygrywa u siebie z Walią 1-6 i Hiszpania z Norwegią 1-4. Mamy trzy kupony, każdy jest z innej strefy. Z CONCACAF mamy Guadeloupe, Gwatemalę, tak więc 2 razy G i Turks and Caicos z podpóreczką. 1125 jest do wyjęcia z CONCACAFu. Z Pucharu Narodów Afryki mamy Gabon z Sudanem po całości, mamy RPA z Liberią po całości i Demokratyczną Republikę Kongo z Mauretanią. 1425 jest do wyjęcia, a ze strefy UEFA Danię po całości, Turcję po całości i poniżej 3,5 bramki w meczu Macedonia-Malta. 1275 do wyjęcia. Takie trzy kuponiki dla Was do soboty, a później oczywiście będą kolejne. Jeśli chodzi o Ligę Typera, to mamy trzy mecze, każdy z innej strefy. Mamy Czechy Polska, Barbados Kuba i Senegal Mozambik. Typujemy do północy 24 Tak więc w nocy z czwartku na piątek mija deadline. Pamiętajcie o tym. Każda poprawna odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera. A tak wygląda ranking Ligi Typera na chwilę obecną. Bart na pierwszym miejscu, drugie miejsce Panpo, na trzecim jest Jarek Sos, a dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp. Zapraszam wszystkich do zabawy i zapraszam wszystkich do grupek VIP-owskich. Mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, bo dla wspierających dodatkowe filmy. Trwa również challenge tygodniowy dla poziomów pierwszoligowego i ekstraklasy. Aby zostać wspierającym, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. W dniu jutrzejszym, czyli w czwartek o godzinie 21 odbędzie się live na kanale. No i tam sobie omówimy mecze weekendowe. Będzie oczywiście dla Was baza do typowania. A jeśli chodzi o statystykę serii filmowych na chwilę obecną, to wygląda ona właśnie w ten sposób. Ja już bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.